Witam wszystkich, z tej strony Rolnik Karol. Chciałbym na wstępie powiedzieć, że dziękuję Wam wszystkim. Już jest nas ponad dwieście pięćdziesiąt osób. Miło mi, bardzo mi miło jeszcze raz. Jeszcze raz bardzo wielkie dziękuję, że Wam chce się oglądać. W tym roku, dzisiaj trochę w tym roku wcześniej wjechaliśmy w ogródek. Nie nagrałem kultywatorowania tylko po zimie, no bo nie było czasu złapać za ten telefon. Wcześniej już skończyliśmy. Jestem już po... Wam jeszcze nie wstawiłem filmiku z bronowania, bo mam już sklekoconego, ale tutaj wstawię tą wstaweczkę małą. No tak na szybko to jestem już po orce, po rozrzuceniu obornika. W tym roku troszeczkę większy jest ogródek. Było doorane, no nawet nie wiem, tak o gdzieś z tyle. To jest doorane tak z pięć metrów na długość. Na szerokość nic się nie zmieniło. Trochę dłuższy jest. O, nie było miejsca na kapustę, na kalafiory, na takie rzeczy. Jestem już po wszystkim. Pług nawet w miarę dobrze był ustawiony. Równość jest zaorana. Tylko na środku jest zrobione, bo było ozorane. No, tylko na środku znać jedną skipę, bo było narzucane jedna na drugą. Przy końcach, no to wiadomo, za krótki odcinek, żeby pług się wbił. Tylko jest tak grzybnięte. No tutaj lekki banan wyszedł, ale to już tam mniejsza. Z końca się najwyżej coś tutaj posadzi. No, jeszcze zapomniałem dodać, że w tym roku będzie króle mam. No już mi się trochę powiększyły. Moje ferma, że tak powiem. I w tym roku będzie łąka tutaj z tyłu. No nie wiem, ile to jest, może dwadzieścia arów albo maks trzydzieści arów taka łąka. Przebronowałem ją, żeby ruszyć. No i nawet ładnie to wygląda po bronowaniu. Już tutaj ładne są. Młoda trawka odbija. Jak widać, o proszę, z tej perspektywy. Młoda trawka wychodzi.
O, nie mam bron lekkich, ale było bronowane tymi ciężkimi, co przy polu. No ale o, nawet znać brony. No, ale nie mam lekkich bron, więc były bronowane po prostu tym, co jest. Może nie jest zabronowane jakoś, może najlepiej fachowo, książkowo, czy jakoś tak. Ale wiecie, zawsze ruszę trawę, przepraszam. Zawsze ruszę tą trawę do szybszego wchodzenia, co nie? Dobra, jeszcze raz bardzo wielkie Wam dziękuję za dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. Trzymajcie się i zapraszam do drugiej części filmu. Miłego oglądania.
I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all, all no, no low key love. I'm tired of your maybes, tired of you calling me baby. Only when it's good, when it's good for you. Oh no, don't want you to call me when you get drunk and feel lonely. Cause when you sober up, it's a different view. Oh no. Ooh, you come, you go. Ooh, love from the low. But I crave attention, don't like to share. So you know if I'm not your uno, is no. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no ones, no low key love. Cry to myself, cause you left me halfway lazy. Give me all no ones, no low key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no ones, no low key love. Cry to myself, cause you left me halfway lazy. Give me all no ones, no low key love. I, I don't friends. I, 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 give me all no ones. I, I don't friends.